Witam Was. Termin fiskalizacji upłynął już ponad rok temu. Na rynku przez ten rok zostało podłączonych między 22 a 24 tysiące kas fiskalnych, z czego 10% to odkurzacze i urządzenia peryferyjne. Wynika z tego, że zafiskalizowano około 20 tysięcy stanowisk mycia. Zakładając, że średnia myjnia w Polsce ma 3,5 stanowiska, to oznacza, że mamy między 5 a 6 tysięcy obiektów. W Polsce jest około 26 milionów samochodów osobowych, co daje nam jakieś 4,5 tysiąca aut na jedną myjnię. Jakie kasy ostatecznie są dostępne na rynku i jaki mają w nim udział? Oczywiście absolutnym i niekwestionowanym liderem jest Novitus, który ma 95-96% udziału w rynku. Kolejny jest Elzab, który jest dostępny na czytnikach kart OTI i Newland. Szacujemy, że Elzab zainstalował około 1000, maksymalnie 2000 kas, aczkolwiek podkreślam, że liczba ta nie jest potwierdzona przez producenta. Koniec końców homologację na kasę specjalnego zastosowania otrzymał również WKF i Taxify raz dwa trzy. Są to bardzo ciekawe rozwiązania, ponieważ można zastosować jedną kasę na całą myjnię. Jednak żadna z tych kas nie dowiozła póki co systemu wyświetlania paragonów na stanowiskach mycia. Aby pobrać paragon, trzeba zeskanować QR kod. Nie znam dokładnych liczb, ale od kilku do kilkuset klientów zdecydowało się na zamontowanie kas z możliwością pobierania paragonów przez QR kod. Część z nich przeszła kontrole skarbowe, ale część dostała mandat za brak wyświetlania paragonu. Klienci nie przyjmowali tych mandatów, więc najprawdopodobniej sprawy te trafią do sądu. W mojej opinii wyświetlanie paragonu jest konieczne i dopóki kasy nie będą miały tej opcji, dopóty nie będą w pełni spełniały wymogów przedstawionych w rozporządzeniu. Pojawia się wiele pytań. Jak to możliwe, że kasy te przeszły homologację, a teraz dostajemy mandaty? Wynika to najprawdopodobniej, podkreślam, że jest to moje podejrzenie, a nie fakt, że kasy były instalowane na telefonie lub podobnym urządzeniu, a podczas homologacji nie był sprawdzany sposób użycia ich na wielu stanowiskach, tylko na jednym. Mogły więc wyświetlać paragon na własnym wyświetlaczu. Uważam, że jeżeli tym producentom uda się obsłużyć wyświetlanie paragonu na wielu stanowiskach, na przykład przez czytniki Nayax, to będzie to godne uwagi, legalne rozwiązanie. W przeciwnym przypadku dowiemy się, czy QR kod jest legalny po wyroku sądu.
Należy pamiętać też, że urzędy nie są jeszcze w pełni wyedukowane, dlatego mogą często z niewiedzy przepuszczać pewne rozwiązania. Kolejnym argumentem, który pewnie wzbudzi masę kontrowersji, jest to, że wielu producentów pokazywało rozwiązanie z QR-kodem już wcześniej. Ministerstwo odrzuciło tą możliwość, więc dlaczego miałoby teraz się na to zgodzić? A jeżeli by się zgodziło, to byłoby to niesprawiedliwe wobec tych wszystkich ludzi, którzy wydali dziesiątki tysięcy złotych na montaż kas z wyświetlaczami. Należy też wziąć pod uwagę, że kontrola prawidłowości działania kasy fiskalnej, która ma wyświetlacz, jest dużo prostsza dla urzędnika skarbowego i dlatego tylko ta opcja została dopuszczona. Mam nadzieję, że to podsumowanie było dla Was ciekawe. Jeżeli chcecie otrzymywać więcej newsów z rynku myjni, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.